W naszym kole jest piętnaście kobiet, no i nasze seniorki kochane, które jeszcze są. Ale jakby nie one i nie te moje koleżanki, sama też nic bym nie zrobiła. Dzięki nim to wszystko tu jest.
pięćdziesiąt lat jednak, powiem Państwu, jednak robi wrażenie. pięćdziesiąt lat wytrzymałyście razem, pięćdziesiąt lat budowałyście potencjał tradycji, pięćdziesiąt lat występowałyście na, na scenach, osiągając y, y, co roku piękne y, laury. <clears throat> Miałem przyjemność z panią Markiewicz kiedyś razem być w Bukowinie Tatrzańskiej, to powiem Państwu, że pani Marysia w Bukowinie Tatrzańskiej była jak, była jak u siebie. Wszyscy, cała Bukowina ją witała, bo to była pani Marysia, która była tam yy, no dość częstym gościem i, i zawsze jak przyjeżdżała, to wszyscy wiedzieli, kto wygra.
Chcąc zwołać koleżanki, żeby się zeszły, to po prostu trzeba było jakoś jedna drugiej, jedna drugiej leciała i dawała znać. No ale było wesoło. Jakoś ja się chowałam w takim domu, gdzie przychodzili kumoczy do taty. Kumoski przychodziły, przędły len, wełnę. No i opowiadali, opowiadali, gdzie straszyło, co wodziło, gdzie się co wydarzyło. Tak, że my wyrośli w tych legendach.
Koło powstało w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Na przełomie tych lat przewinęło się troszkę tych pań, dużo odeszło już, ale dochodzą nowe, młode dziewczyny. Tak jak i dzisiaj na naszym pięćdziesięcioletnim jubileuszu też doszły nam cztery nowe panie, z których bardzo jesteśmy zadowolone, że chcą po prostu być w tym kole, chcą kultywować to, co było dawniej. Tu są nasze seniorki, które występowywa-, występowały na Słazie Limanowskiej czy w Bukowinie Tatrzańskiej. Po kolei starałam się ich tutaj umieścić, żeby sobie też przypomniały, jak to kiedyś było. Kolejne zdjęcia, co tutaj mamy, to jest nasze, y, przez, y, pana Kurczabę, y, opracowany scenariusz, w którym zagrały panie, między innymi i panie z koła, w Weselu Porąbskim. To jest całe wesele porąbskie na fotografii.
Z kolei tutaj mamy takie okolicznościowe uroczystości parafialne. Tu jest pięćdziesięciolecie księdza doktora Edwarda Wojtusiaka, na którym nasza grupa, nasza kapela i członkinie z koła gospodyń wiejskich po prostu mu tam przygrywały. Z kolei tutaj było poświęcenie krzyża tutaj w Porąbce.